Milosodes.
Tato, co jeszcze posiejemy?
Myślę, że chrupiące marchewki. Kto wie, co wyjątkowego jest w marchewkach?
Ja wiem!
Ja wiem! Pozwalają widzieć w ciemnościach. <laughs>
<laughs> Zgadza się. A dlaczego je podlewamy?
Bo dzięki temu rosną zdrowe i silne.
Czy mnie też może pan podlać? Chcę być taka wysoka jak Lofty.
<laughs>
Milosodes.
Właśnie tak. Gdy wykopiecie dołki, będziemy mogli posadzić kwiatki.
O.
Mamo, skończyłem!
Skończyłam, pani mamo.
Ty też, Lofty?
Zdaje się, że coś znalazłem.
<gasps> Mój wóz strażacki! Zgubiłem go całe wieki temu.
Milosodes.
Co ciekawego robiłem w czasie wakacji? Napiszę o tym, jak budowałem zamki z piasku.
A ja o tym, jak leciałam samolotem.
A ja napiszę o przyjaznych kosmitach, którzy zabrali mnie na swoją planetę statkiem kosmicznym.
Naprawdę spędziłeś wakacje w ten sposób?
O, myślałem, że chodzi o marzenia wakacyjne. Najlepiej mi się myśli w tej pozycji.
Poszukajmy jakichś pomysłów.
Dobrze, ale gdzie? O.
Dzień dobry. Dziś przeczytamy wam przygody Super Żyrafmena.
Milosodes.
Najpierw nasypię mąki do miski.
Ale to nie jest miska. To jest miska. Dodajmy jajka.
Świetny pomysł!
Pieczenie jest świetne.
O, o.
<laughs>
Dodajmy proszku do pieczenia.
Ile powinniśmy go wsypać?
O, sprawdźmy w przepisie Rodneya.
Chcemy, żeby nasz tort wyszedł puszysty.
W takim razie wsypmy dużo!
Też musimy go upiec.
I gotowe!
Ustawmy zegar.
I możemy czekać.
Już jest gotowy?
Jeszcze nie, Lofty. Nasz tort chyba już się upiekł.
Faktycznie ogromny.
Sporo nam urósł.
Chyba trochę za bardzo.
Jestem ciekaw, jak smakuje. Ups.
Ładniejszy, kiedy go ozdobimy.
Może dodamy jeszcze trochę dekoracji? Nie sprawdziliśmy się jako piekarze.
A może w przepisie był jakiś błąd?
Wcale nie zajrzeliśmy do przepisu.